Witajcie, wciąż z Da Nang, ale popatrzcie, jak plaża różni się wieczorem od tej, którą pokazywałem w środku dnia. Jest naprawdę tłoczno. Przypomina mi to troszkę plażę nad Bałtykiem, polskie morze, Sopot Międzyzdroje w latach 80., 90. Wiele ludzi przychodzi tu po skończeniu pracy lub czeka na ten moment, kiedy zajdzie słońce, nie musisz się już smarować, a woda dalej jest ciepła. Jak widzicie, całe rodziny z dziećmi i bardzo mało białych osób. Praktycznie wszyscy ludzie, których tutaj widzę, to są Azjaci. Przeważnie przyjeżdżający z różnych części Wietnamu odpocząć. To są ich wakacje. Moje skojarzenie z wczesnym okresem postkomunistycznym w Polsce no jest ogromne. Zresztą w Wietnamie do dziś, jak wiemy, mamy ustrój komunistyczny, nieco inny niż w Polsce. Natomiast no ludzie są przemili, przemili. Jeżeli będziecie w Da Nang i chcecie mieć puste plaże, to na pewno nie przychodźcie po zachodzie słońca. Teraz troszeczkę pokażę Wam, jak wyglądają tutaj te nadmorskie restauracje. O dziwo nie ma jeszcze dużo ludzi, tak jak wszyscy siedzą pod wodą i z tego, co zaobserwowałem w poprzednich dniach, po prostu gdy robi się ciemno, idą prosto, prosto do hoteli czy do domów. Tak w restauracjach jest sporo miejsca. Myślę, że głównie właśnie w restauracjach, jeżeli jest tłoczno, to widuję białych, białych ludzi, a Azjaci czy lokalni ludzie przynoszą sobie właśnie banh mi, czyli te bułki wietnamskie, czy swoje jedzenie i tak jak widzicie, tam po lewej stronie po prostu jedzą wszystko na kocykach. Tutaj pod parasolami już zdecydowanie więcej twarzy, zdecydowanie bardziej takie niewyszukane czy bardziej lokalne właśnie warunki. A nie sprawdzałem tam cen, możliwe, że to jest związane po prostu z cenami, że tak zdecydowanie więcej ludzi siedzi tutaj pod parasolami. Ale skoro, no i widzicie, i pod parasolami już można zobaczyć też białego człowieka, co było bardzo ciężko, idąc właśnie wzdłuż plaży. Ale mówiąc o cenach, chodźmy, sprawdźmy jeszcze, zobaczmy, ile kosztuje właśnie na przykład taki lot takim spadochronem. Widzicie, to jest około 80 zł.
Natomiast najtańsze widzę tutaj ceny już za 4 zł możemy zjeść, no ale większość 8 do 12 zł, czyli bierzcie pod uwagę, że mówimy o jedzeniu na plaży, czyli tam 12 zł za super porcję z jakimiś owocami morza na plaży, to jest naprawdę, naprawdę no, w Polsce już nieosiągalna cena od dawna, nie mówiąc o innych azjatyckich krajach, bo Wietnam wciąż, wciąż naprawdę jest bardzo, bardzo tani. A tak jak widzicie tutaj dużo osób właśnie ma kokosa, którego pije, to jest też, mówię, kokos około 5 zł. No i zbliżam się do miejsca, gdzie właśnie muszę znaleźć gdzieś, tutaj zostawiłem Gosię z dzieciakami, którzy właśnie siedzą na plaży i czekają. Chyba jeszcze kawałek dalej. A tutaj latawce, no ja je uwielbiam. Jakoś kojarzą mi się tak mocno z dzieciństwem, a na Bali przynajmniej był taki sezon kiedyś, znaczy jest wciąż, że jako tradycja dzieci puszczają ogromną ilość latawców. No w Polsce to już chyba troszeczkę nie jest aż tak popularne. O, jest Gosia. Nie jest tak popularne, natomiast no ja zawsze się cieszę, jak widzę jakiegoś dzieciaka puszczającego latawiec. Cześć, Gosia. <laughs> Zaskoczyliśmy ją troszkę, ale idziemy dalej. Hania z Noasiem budują, budują jakieś fortece z piasku, a inni wskakują do wody, bo jest naprawdę ciepło. Do zobaczenia w następnym filmiku. Pozdrawiam.